Cześć, witajcie. Witam Was bardzo serdecznie <clears throat> na kolejnym moim wideo. Na dzisiaj przygotowałam dla Was wzór ażurowy znowu, ponieważ mamy środek lata, a więc potrzebujemy ażurki na nasze letnie projekty, na tuniki, na topy, czy nawet na z cienkiej włóczki bluzeczki. Obojętnie co będziecie robić, możecie robić na okrągło, to znaczy na 5 drutach, na przykład na skarpetki możecie to później wykorzystać na jesień, czy na drutach z żyłką, jeżeli będziecie robili na przykład czapeczkę. Później też mówię o jesieni już, wczesnej jesieni, jak będziecie chcieli jeszcze z ażurkiem coś robić. W każdym bądź razie na wszystkie Wasze projekty możecie wykorzystać ten wzór. Przejdźmy od razu do szkicu. <clears throat> Jak zwykle zrobiłam dla Was tutaj szkic kolorowy, bo pisaliście mi, że podoba Wam się to, bo jest przejrzyste, jest bardziej widoczne. Jak tutaj na przykład mam akurat pod ręką takie coś, co kiedyś robiłam szkic taki tylko w jednym kolorze, długopisem pisałam. Popatrzcie, to nie jest takie przejrzyste jak w kolorze. Bardzo się cieszę, że Wam się to podoba i będę dalej starała się to w ten sposób robić dla Was. Mamy tutaj na początku na czarno zaznaczone lewe oczka. Na prawo mamy, <laughs> na niebiesko mamy zaznaczone prawe oczka. Na zielono narzuty. Tutaj jest na czerwono z tą trójeczką 3 oczka razem ze skłonem na prawo. A więc wsuwamy prawy drut pod przednie ścianki tych kolejnych trzech oczek, przyciągamy włóczkę i robimy jedno oczko z tych trzech i ono ma skłon w prawą stronę. Natomiast tutaj mamy 3 oczka razem ze skłonem na lewo, a więc drut wsuwamy pod tylnie ścianki tych kolejnych trzech oczek, przeciągamy włóczkę i to oczko skłania się w lewą stronę. To wszystko. Liczba oczek jest podzielna przez 14 plus jedno oczko dla symetrii, plus dwa oczka brzegowe, które tutaj nie są zaznaczone.
Ja z Wami będę robiła na dwóch drutach, to znaczy w rzędach. Jeżeli będziecie w rzędach robili, to w rzędach parzystych robicie tak, jak oczka schodzą z drutu. Jeżeli robiliście tutaj oczko lewe, to ono będzie w parzystym rzędzie schodziło Wam jako prawe. Natomiast te, które robicie w nieparzystych na prawo, schodzą Wam w parzystych jako lewe. Narzuty przerabiacie w parzystych na lewo, te trzy oczka razem przerabiacie na lewo. Jeżeli robicie na okrągło, to te oczka schodzą Wam z drutu również, przerabiacie tak, jak schodzą z drutów w okrążeniach i w drugim, czwartym, szóstym i tak dalej okrążeniach parzystych przerabiacie te, co robiliście w nieparzystych, przerabiacie na lewo. Te, które robiliście w nieparzystych okrążeniach prawymi, przerabiacie na prawo. Narzuty przerabiacie na prawo, wsuwając drut pod przednią ściankę i te, które robiliście razem, przerabiacie również na prawo. To wszystko. Możemy zabrać się za dzierganie. Rozpoczynamy pierwszy rząd. Oczko brzegowe. Po oczku brzegowym na czarno zaznaczone jest oczko lewe i tak też je przerabiamy. Kolejne trzy oczka na niebiesko zaznaczone to są oczka prawe. Zielony narzut, a następnie trzy oczka razem ze skłonem na prawo. A więc wsuwamy prawy drut pod przednie ścianki tych trzech oczek, przeciągamy włóczkę i to oczko, które tutaj powstaje, ten warkoczyk taki, on ma skłon w prawą stronę, dlatego mówię trzy oczka razem ze skłonem na prawo. Jeden narzut, po środku mamy jedno oczko lewe, jeden narzut, wsuwamy drut prawy pod tylnie ścianki kolejnych trzech oczek, przeciągamy włóczkę i robimy trzy oczka razem ze skłonem na lewo. I jak się przyjrzycie, to oczko tutaj, które tu powstało, ten warkoczyk, ma skłon w lewą stronę. Jeden narzut, trzy oczka prawe i powtarzacie taką ilość raportów, jaka jest potrzebna na wasz projekt. U mnie jest już jedno oczko dla symetrii na lewo i oczko brzegowe, które przerabiam na lewo. To był pierwszy rząd, odwracacie robótkę i robicie drugi rząd, tak jak oczka schodzą z drutu. Rząd trzeci, oczko brzegowe i jedno oczko lewe, dwa przerabiamy na prawo, narzut, trzy razem ze skłonem na prawo Narzut, jedno prawe, jedno lewe. A widzicie, zgubiłam. Lewe, jedno prawe i znowu narzut. Następnie trzy oczka razem ze skłonem na lewo, a więc pod tylnie ścianki. Wsuwacie prawy drut, przeciągacie włóczkę. Jeden narzut, dwa oczka na prawo i oczko dla symetrii na lewo i oczko brzegowe. To był teraz trzeci rząd. Piąty rząd, oczko brzegowe, jedno oczko na lewo, następnie jedno prawe, narzut i trzy razem ze skłonem na prawo. Na pewno pytacie się, zastanawiacie się nad tym, dlaczego ja zamieniam miejscami te ścianki tych oczek. Ponieważ ja nie robię prawych oczek klasycznym sposobem, to znaczy pod przednią ściankę, tylko robię zawsze, wsuwając prawy drut pod tylnie ścianki. Dlatego muszę zamienić miejscami, żeby tylnia ścianka była jako przednia ścianka, żeby to oczko, które teraz zrobię z trzech jedno, ładnie leżało w prawą stronę. Jeżeli wy robicie klasycznym sposobem wszystkie oczka, to znaczy pod przednią ściankę wsuwacie prawy drut, to nie musicie tego robić, tylko od razu możecie przerobić je razem, wsuwając drut pod przednie ścianki. Po tych trzech razem robimy jeden narzut. Następnie mamy dwa oczka prawe, jedno oczko lewe i znowu dwa prawe, narzut, trzy razem ze skłonem na lewo, a więc prawy drut pod tylnie ścianki tych trzech oczek przeciągamy włóczkę. Robimy jeden narzut, jedno oczko prawe i u mnie jest już dla symetrii jedno oczko lewe i oczko brzegowe. To był teraz piąty rząd. Jesteśmy w siódmym rzędzie, oczko brzegowe, a następnie mamy jedno oczko lewe. Robimy narzut i tutaj robimy od razu trzy oczka razem ze skłonem na lewo, a więc wsuwamy drut pod tylnie ścianki tych trzech oczek, przeciągamy włóczkę. Robimy jeden narzut, następnie są trzy oczka prawe, jedno jest na lewo i znowu trzy prawe, narzut i kolejne trzy oczka przerabiamy razem i ono skłania się w prawą stronę. Robimy narzut i powtarzacie taką ilość raportów, jaka potrzebna jest dla waszego projektu. Ja już robię oczko dla symetrii na lewo i oczko brzegowe. Odwracacie robótkę i robicie ósmy rząd, tak jak oczka schodzą z drutu.
Jesteśmy w dziewiątym rzędzie, oczko brzegowe, następnie mamy oczko lewe i jedno na prawo. Robimy narzut, kolejne trzy oczka przerabiamy razem ze skłonem na lewo, a więc prawy drut pod tylnie ścianki, przeciągamy włóczkę. Gotowe. Narzut, dwa oczka prawe, oczko lewe, znowu dwa prawe i po nich jeden narzut. Kolejne trzy oczka przerabiacie razem ze skłonem na prawo, a więc wsuwacie prawy drut pod przednie ścianki tych trzech oczek, przeciągacie włóczkę i robicie trzy oczka, poczekajcie, robicie trzy oczka razem ze skłonem na prawo, a więc to, które tu powstało, ma skłon w prawą stronę. Robicie jeden narzut, jedno oczko prawe i u mnie już jest oczko lewe dla symetrii i oczko brzegowe. To był teraz dziewiąty rząd. Jesteśmy w 11. rzędzie, oczko brzegowe, a następnie jedno oczko lewe i dwa przerabiamy na prawo. Jeden narzut, trzy oczka razem ze skłonem na lewo, a więc pod tylnymi ściankami wsuwamy prawy drut, jeden narzut, jedno oczko prawe. Po środku mamy znowu jedno lewe oczko, następnie jedno prawe narzut i kolejne trzy oczka przerabiamy razem, wsuwając prawy drut pod przednie ścianki tych trzech oczek. Muszę je trochę poluzować, bo jak wiecie, ja bardzo ciasno robię. Ja już się tego nie oduczę, już jestem za stara na to. Następnie robimy jeden narzut, dwa oczka prawe i powtarzacie taką liczbę, taką ilość raportów, jaka potrzebna jest dla waszego projektu, a następnie na samym końcu robicie jedno oczko dla symetrii na lewo i oczko brzegowe. To był teraz 11. rząd, 12 robicie tak, jak oczka schodzą z drutu. Zakończyliśmy nasz wzór. Ten szkic możecie sobie na początku tego wideo przepisać, wziąć film. Jak wiecie, na początku, jeżeli mam szkice, to na początku wstawiam zdjęcie tych szkiców. Możecie sobie wziąć na pauzę, na stop i przerysować. To nie jest trudne, jak widzicie. Bardzo będę się cieszyła, jeżeli wykorzystacie na jakiś projekt wasz ten wzór. I cóż, życzę Wam miłego dnia. Zostańcie zdrowi. I już dzisiaj zapraszam na kolejne moje wideo. Na razie, cześć.